Witam was znowu w tym, co mi się dzisiaj chciałem. Chciałem ten odcinek nagrać, nie jakiś długi, krótki. Chciałem go nagrać, ponieważ jest jakby... Chciałem ten odcinek nagrać, żeby wam opowiedzieć o moim kanale trochę. Jeśli nie, jeśli nie słyszeliście. Aż no pierwsza rzecz w moim kanale, nagrywam nowe piosenki i to jest bardzo oczywiste, bo każdy by nagrywał piosenki. Kolejna rzecz, no to to, że nagrywam filmiki. Kolejna rzecz to ogłoszenie kanału, że będę mieć drugi kanał, w tym albo minecraftowy, albo piosenkowy, albo, albo taki specjalny. Olaf Plus na przykład. No. Także no chciałem wam tylko powiedzieć, to nie długi film. Także my się żegnamy. Jołka.